Kapitan Ameryka i nowy, wspaniały świat to najbardziej niepotrzebny i moim zdaniem najsłabszy film ze wszystkich filmów, jakie stworzyło Marvel Studios. A to duże osiągnięcie i spróbuję Wam w tej recenzji powiedzieć, dlaczego tak uważam. Widzicie, każdy inny słabo oceniany film Marvela zawsze miał jakiś element rozrywki albo coś, co sprawiało, że że znajdowałeś tą jedną rzecz, która uzasadniała zakup biletu. Nudne Eternals miało kilka fajnych postaci i było naprawdę ładnie nakręconym filmem. Ant-Man, Quantomania miał sporo zabawnych i absurdalnych momentów, które przynajmniej przyciągały uwagę w tym całym pierdolniku. The Marvels było urocze i było naprawdę kreatywne, chociaż miało fatalną antagonistkę i, i, i dużo innych problemów, ale, ale jednak ta kreatywność, urokliwość i też humor sprawiały, że ten film oglądało mi się przyjemnie. Otóż. Czwarty, najnowszy Kapitan Ameryka to film, który nie ma w zasadzie żadnych pozytywów. Wszystko w nim jest nijakie, a patrząc na problemy produkcyjne, z którymi zmagał się ten film, zaryzykowałbym stwierdzenie, że to jest niechciane i niepotrzebne i niekochane dziecko Marvela, bo być może myślą o nim nawet sami producenci w ten sposób. Ma słabą intrygę, ma słabych bohaterów i ponad wszystko jest słabym widowiskiem. I teraz pokrótce przejdę przez wszystkie te trzy punkty i opowiem Wam, co to konkretnie znaczy. Zacznijmy od słabej. Intrygi. Steve Rogers poszedł na emeryturę. Tak się zakończyło Avengers Endgame. Teraz sam Wilson, grany przez Antoniego Maki jest kapitanem Ameryką. Jego pozycję ukonstytuował wcale niezgorszy serial Falcon i zimowy żołnierz. Osobiście nie rozumiem, dlaczego przetłumaczono połowę tego tytułu. Falcon i zimowy żołnierz. Czemu nie może być soku zimowy żołnierz? W bonusie brzmiałoby to jak zapowiedź jakiegoś nowego dobrego duetu hip-hopowego w Polsce. No więc tym razem w tym filmie wracamy na typowe teorii, podobnie jak w serialu i poprzednich częściach Kapitana Ameryki, począwszy od Zimowego Żołnierza, odkrywamy polityczną intrygę i kolejne poziomy konspiracji, za którą stoi ten zły, wielki i przebiegły manipulator. I jest z tą intrygą tylko jeden bardzo poważny problem. Ona jest boleśnie przewidywalna. Wiecie dlaczego? Bo ja już gdzieś się widziałem. A wiecie gdzie? W Captain America Winter Soldier. Tak. Część czwarta, chociaż stara się to jakkolwiek zakamuflować i wmówić nam, że jest inaczej, jest niemalże obrzydliwą, ordynarną kalką części drugiej. Dziwicie się? Ja też, ale bardzo proszę. Otóż, wszystkie postaci w tym filmie Brave New World, Nowy Wspaniały Świat, można by porównać do wszystkich postaci, które znacie właśnie z zimowego żołnierza, czyli części drugiej kapitana Ameryki, tylko każda z nich jest gorszą wersją. Bohaterów z tamtego filmu, poniekąd ich taką budżetową edycją. Sam Wilson to Steve Rogers, który operuje poza prawem, próbując rozwikłać spisek, ale nie ma charyzmy Steve'a Rogersa i Chrisa Evansa. Jego nowy sidekick Joaquin Torres to nikt inny jak Sam Wilson właśnie z Winter Soldier, gdzie towarzyszył kapitanowi. Jest niejaka Ruth, która jest znacznie mniej ciekawą wersją czarnej wdowy, ale generalnie robi to samo. Jest prezydent Tadeusz Ross, który jest takim nikiem Fury, tylko że gra go Harrison Ford jest prezydentem. I może się zmieniać w Czerwonego Hulka, ale to nie jest spoiler, bo wszystko to było w zwiastunach. Wreszcie jest brutalny najbardziej nijaki Sidewinder, którego gra Giancarlo Esposito, który jest niczym innym jak popłuczyną po Winter Soldier, po tytułowym Zimowym Żołnierzu, którym był Bucky. Znaczy, on, on odgrywa tę samą rolę, najemnika, który pojawia się znikąd i ostrzeliwuje twoje auto, bo tak ten film ma całe sceny skopiowane z Winter Soldier, ale o tym jeszcze za bo ja, ja jeszcze nie skończyłem z postaciami. Bo czy pamiętacie z Zimowego Żołnierza postać człowieka, który był zamknięty w komputerze? No więc w nowym, wspaniałym świecie mamy bohatera, który jest człowiekiem komputerem. Tylko że ma wielką głowę i mózg na wierzchu i nazywa się lider i wygląda tak idiotycznie jak brzmi. No nie tylko postaci, ale też jak już powiedziałem całe sceny są po prostu czasem kalką z Winter Soldier i czasem Civil War, czyli części trzeciej. W ogóle motyw przewodnik konspiracji. Kontrola umysłu! Wow! To jest coś czego tak bardzo nie było w Winter Soldier. Obydwu złoli, których ma ten film nawet nie umywa się do antagonisty części drugiej, czy do Barona Zemos z części trzeciej. Oni są karykaturalni i w rezultacie przez ten cały cholerny film czekasz tylko na jedno. Tylko na jedno. Na to, aż Harrison Ford wreszcie zmieni się w Czerwonego Halka. Bo właśnie nam to zdradzili twórcy w zwiastunach. Powiedzieli, że nikt inny nie przyjdzie do kina, póki oni nie pokażą tego, czego w zasadzie chcą fani. Więc tak, czekasz cały ten seans, jeżeli już kupisz bilet i pójdziesz na ten film. Aż w końcu, w ostatnich 15 minutach filmu Harrison Ford zmieni się w Czerwonego Halka. I rzeczywiście to jest okej. Okay. To, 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 to jest jedyna chyba rzecz w tym filmie, która daje jakąś namiastkę rozrywki, ale 15 minut na prawie dwugodzinny film, to trochę za mało. Cała, cała reszta mnie zwyczajnie uśpiła, znieczuliła mnie, ale jest niestety gorzej, bo, bo tą intrygę podpierają jedne z najgorszych dialogów, jakie widziałem we wszystkich filmach Marvela, jeżeli nie w ostatnich latach w kinie obok Putina, Patryka Vegita, ten film ma naprawdę katastrofalnie złe dialogi. One nie tylko są głupie, one nie tylko są nieśmieszne, a mówię tu o dialogach w rodzaju, widzisz jak... Tadeusz Ross zmienia się w halka i czujesz napięcie, po czym widzisz jak ktoś stoi z ochroniarzy chyba prezydenta, celuje w niego i mówi: "To co, skończyła się już moda na zielone?" I i takich tekstów które nie tylko są durne, ale wręcz one podminowują powagę tego filmu i tego, że to stara się być thriller polityczny w stylu Toma Clancy'ego, który sprawia, że nie masz poczucia, że to jest kino dla dorosłych. Nie chcę już znęcać nad tym złym, którego gra Tim Blake Nelson, chociaż zaraz zrobię to jeszcze, jak będziemy mówili o postaciach. Ale jest dosłownie scena w filmie, w której ten zły, czyli lider, rozmawia przez telefon i coś mu nie wyszło. I nie poszło zgodnie z jego planem. I widzimy najbardziej stereotypową scenę, jaką można sobie wyobrazić w przypadku tego złego, która jest jeszcze katastrofalnie źle odegrana. To jest Tim Blake Nelson robi coś takiego. I cięcie. A same wątki tego thrillera politycznego, czyli co jest tą intrygą, kto za czym stoi i dlaczego chce zrobić to, co zrobić chce, jaka jest jego motywacja, jakich środków do tego wykorzysta, jakie państwa w to zaangażuje, jakie środki, instytucje, to wszystko brzmi jak jedenastolatek, który obejrzał jakiś film, na podstawie prozy Toma Clancy'ego. Niech to będzie czas patriotów albo stan zagrożenia, żeby tylko sięgnąć po te filmy, w których zagrał Harrison Ford, Jacka Ryana, właśnie na podstawie Toma Clancy'ego i teraz referuje ten film z zadyszką. Tata, posłuchaj, wtedy normalnie idzie tam, a tam taki samolot przelatuje i się potem okazuje, że tamty z tą głową to on sam wszystkim stał. I właśnie to streszczenie 11-latka znacznie lepszych filmów wydaje być podstawą scenariuszową Kapitana Ameryki i Nowy Wspaniały Świat. To jest to jest dziecinada, naprawdę nada a ponad wszystko to są popółczyny po czymś znacznie lepszym i tym lepszym czymś pierwowzorem była część druga Kapitana Ameryki, czyli Zimowy Żołnierz. Naprawdę, jeżeli obejrzycie już ten film, to wrócicie tutaj pod ten film na YouTubie i zostawicie komentarz mówiąc, Filip, ty miałeś rację. Tutaj naprawdę są postaci, które są kalką z postaci z części drugiej, tylko są znacznie gorszą kalką. Mamy swoją czarną wdowę. A, wiecie co? Zapomniałem o jednej rzeczy. Tak, mamy swoją czarną wdowę tutaj, gorszą, mamy Kapitan Amerykę gorszego, mamy gorszego Falcona, mamy gorszego Winter Soldier, mamy gorszy człowiek komputer, ale zapomniałem: Tadeusz Ross nie tylko jest kalką Nika Fury'ego, jest też kalką postaci, którą grał Robert Redford właśnie w Winter Soldier. No to teraz, jeśli nie na intrydze, to chociaż na bohaterach. Na sympatycznych, ciekawie napisanych bohaterach mógłby stać ten film. Nie. Już powiedziałem, że każdy z bohaterów jest gorszą wersją bohaterów z pierwowzoru, czyli z Winter Soldier. Sam Wilson, chociaż Anthony Mackie robi co może, jest po prostu cholernie nieinteresującym, bezpłciowym bohaterem. Jasne, gdzieś tam cały czas w tle wraca to, co uważam jest ciekawe w tym bohaterze, czyli kompleks. To poczucie syndromu oszusta, że on wszedł w buty kogoś, kto był żywą legendą, Steve'a Rogersa, ikony Ameryki, lidera superbohaterów. No i, no i rodzi się pytanie to, czy nie czujesz, że czegoś ci brakuje? Czy nie czujesz się gorszy? Czy masz taki sam kręgosłup moralny jak Steve Rogers? I wybrzmiewa to w filmie może raz, może dwa, Dwa razy lepiej wybrzmiewa w jednej konkretnej, krótkiej rozmowie, której nie zdradzę, która rzeczywiście ma jakąś podbudowę tego, że dlaczego, dlaczego jesteś kapitanem Ameryką, tylko nawet ten dialog zostaje rozwiązany naprawdę głupim żartem. Więc nie ma takiego poczucia, że film jest specjalnie zainteresowany psychologią tego naszego głównego bohatera i tym, że on zawsze będzie w cieniu tego oryginalnego kapitana Ameryki. Ale są przynajmniej dwa tematy, które można było rozegrać, aby postać sama Wilsona, czyli tego kapitana Ameryki, grano, grany. Jego przez Antoniego Maki była po prostu ciekawsza. Pierwszy jest taki, że nie wziął super serum. Nie jest super silny i nie jest super sprawny. To czemu do jasnej cholery ciągle biega starczą, rzuca nią i bije się na gołe pięści? I za każdym razem wygląda to tak, jakby brak serum mu kompletnie nie przeszkadzał, bo jest równie silny i równie sprawny, jak gdyby był super żołnierzem, bo bardzo ćwiczy, bo ma bardzo tęgą minę, bo jest bardzo zdeterminowany i dlatego mu wychodzi. Są pewne aluzje w filmie, że o, tutaj trochę bardziej berwał, ale nie ma nigdy takiej sytuacji, w której on mówi jasna cholera, kurwa, mać, mogłem wziąć shotguna. No i właśnie tu też się rodzi dysonans Woli jasności. On podpiera się technologią i to fajnie zostało nawet zrobione, że jego skrzydła teraz bardziej służą do walki. Jego skrzydła są teraz wibranium, pożyczonym z Wakandy. Używa dronów, tak jak używał zresztą w poprzednich częściach, więc korzysta z dobrodziejstwa technologii. Ale podstawowe pytanie brzmi: typie, czemu ty nie masz broni? Czemu ty nie biegasz z jakimś karabinem? Nawet jeżeli nie będzie to śmiertelny strzał, to możesz używać jakiegoś fajnego paralizatora. Nie wiem, kurwa, jakieś rękawice, cokolwiek. Nie! Ty kurwa lecisz i bijesz się na gołe pięści, rzucając tarczą, chociaż jesteś dwa razy albo dziesięć razy słabszy. Zarówno od Steve'a Rogers. A. Jak i Bakiego, i każdy z nich jest lepszym kapitanem Ameryką w tym wydaniu, bo są w stanie bić się na gołe pięści, bo są czymś więcej niż ludźmi są super ludźmi. Ja wiem, że to jest film super bohaterski, ale tego się po prostu kurwa nie da kupić. To jest, to jest obraza dla inteligencji widza, że ta, ta rzeczywistość musi jakoś naśladować naszą i my serio mamy uwierzyć, że gościu za każdym razem ryzykowałby swoje życie, mówiąc czekajcie, panowie żołnierze, z jednostek specjalnych, ja wejdę i ja będę się z nimi napierdalał, bo znam craw no, czy, no, no, dosłownie tak jest, mamy sceny, gdzie wchodzą jakaś jednostka elitarna żołnierzy i mówią, hej sam, widzę, że już załatwioną wino, tylko uważaj, nie ciągnij go za rękę, bo ma złamano ba! Absurdalne, dysonansujące, a można było to tak fajnie rozegrać, że musi się podpierać na przykład bronią i zmienić filozofię Kapitana Ameryki tego czym jest, bo musi się adaptować do tego. I jest jeszcze jeden wątek, który uważam, mógłby zostać wprowadzony w przypadku postaci sama Wilsona, który sprawiłby, że ta. Postać byłaby bardziej ludzka, ciekawsza. To jest fakt, że jest czarny. Czy nie byłoby ciekawie zobaczyć, że niemała część amerykańskiego społeczeństwa? nie akceptuje go jako kapitana Amerykę, a inna część, afroamerykańska, amerykańskiego społeczeństwa, która ubóstwia go wręcz i kładzie na nim jakąś odpowiedzialność i ciężar, na który on nie jest gotowy? Bo rzeczywiście tak by było. No spójrzcie na współczesną Amerykę. Czy nie byłoby tak, że jakby się pojawił czarny kapitan Ameryka tam, to, to widzielibyście protesty, ruchy antykapitanowo amerykowe ale Marvel nie chce bawić się w takie niuanse. Kompletnie. Marvel woli widzieć Amerykę w sposób całkowicie wyidealizowany, całkowicie bajkowy, w którym wszyscy się szanują, wszyscy się lubią, nie ma żadnych napięć rasowych i kulturowych, jest zajebiście. Dlatego niestety, chociaż lubię Antoniego Maki, naprawdę to jest super aktor i nawet lubię postać sama Wilsona z poprzednich części, to tutaj został całkowicie pozbawiony charakteru, on jest, on jest, on jest bezwolnym androidem, no, no, nawet jego rozterki są dla mnie nieprzekonujące, bo już je przerabialiśmy serialu Falcon and Winter Soldier. Ale pozostali bohaterowie to taka sama, jeżeli nie większa krzywda dla tego filmu. A jeszcze gorsze są interakcje między nimi. Torres, czyli przydupa z kapitana, to jest po prostu irytujący dzieciak. Roof, czyli ta czarna wdowa, co też zna karate, jest nijaka. Sidewinder, którego gra Giancarlo Esposito, to miała być jakaś taka niespodzianka, jakiś catcher, coś przyciągającego do tego filmu, no bo w końcu Gustavo Fring, no Giancarlo świetnie gra tych złoli. No, zagrał chyba najgorszego złola w historii Marvela. W sensie tylko panna z Kapitana Marvel, czy tam The Marvels, jest w stanie stawić jej czoła, jeżeli chodzi o beznadziejność przeciwnika. To jest chodząca karykatura. W ogóle, czy pamiętacie taką postać? Z Czarnej Pantery i Civil War, jaką był Klo, czy Klaus, czy Klo, nie, chyba Klo to się czytało. Jego grał Anti-Circus. Pamiętacie, że on coś w sobie miał? On miał w sobie jakiś taki, nie wiem, no coś, coś w nim było. No to Sidewinder jest czymś, co pokazuje, jak, jakim przeciwieństwem może być taka postać. Jest odrażający od pierwszej sceny. Widzimy, jak grozi księdzu, przedrzeźnia go i każe pozabijać wszystkich, którzy są w pomieszczeniu. Czemu? Bo tak. Bo tak, bo jest okrutny. Rzuca najgłupsze możliwe teksty. Naprawdę, naprawdę głupie. I <śmiesz> najśmieszniejsze, że można go wyciąć z tego filmu. I nie zauważylibyście żadnej różnicy. Bo jego funkcja fabularna jest absolutnie zerowa. On jest chyba tylko po to, żebyście myśleli, że to jest ten główny zły. Chociaż bardzo szybko się orientujecie, że nie jest ten głównym złym. Bo zawsze jest tak w filmach Marvela. A w szczególności w Kapitanie Ameryce. Jedna z najbardziej antycharyzmatycznych i zmiennych postaci ever, jeżeli chodzi o MCU. I przykro mi, że musiał go zagrać jean Esposito, to może rzeczywiście. Bardzo wiele wycięto scen z nim, natomiast obserwowanie tego bohatera w każdej scenie jest żenujące. I, i przykro, przykro. No i lider, wspomniany, grany przez Tima Blake'a Nelsona, nie ma co tu mówić za dużo. Znaczy, facet jest złolem i chce chaosu, i chce zemsty, a jak mu nie wychodzi, to robi. I wygląda komicznie. Coś strasznego. Są tylko dwie fajne postaci. Jedna to rzeczywiście taka, o którą chyba zadbano bardziej niż o bohatera tytułowego tego filmu, czyli Tadeusz Ross. Stary, dobry pan Tadeusz. To nie jest ten sam aktor, którego grał go wcześniej, no bo niestety William Hurt już nie żyje, dlatego zastąpił go Harrison Ford. To była znakomita decyzja castingowa. Generalnie Harrison Ford bawi się najlepiej na tym planie. Ewidentnie po prostu miał ubaw, dlatego że gra postać, którą grał w wielu innych filmach, jak na przykład Air Force One, gdzie też grał prezydenta Stanów. Stanów Zjednoczonych, jak Jacka Ryana, którego gra w czasie Patriotów. Dosłownie gra tą samą postać. I jest w tym fajny, naprawdę fajny. Jest gdzieś tam, ma pewne rozterki moralne, gdzieś tam go telepie, serce mu czasem może trochę siada. Ktoś tam, nie wiem, chce do niego strzelać i strzela i go trafia. Czasem ktoś go tutaj potnie, tutaj w mordę dostanie, ale fajnie. Fajnie, bo się zmienia w tego Red Hulk'a i może naprawić relację ze swoją córką. I ta postać jest spoko, Znaczy, fajnie się ogląda po prostu sceny, czy znaczy nie, nie błyszczy jakoś aktorsko. Harrison Ford nie ma jak błysnąć, bo scenariusz zadbał o to, żeby ani ona, ani Antony Macki nie błysnęli, ale, ale jest spoko znaczy po prostu fajnie się ogląda Harrisona Forda na ekranie, a w szczególności jak już zmienia się w Czerwonego Halka. Jest jeszcze jedna postać, która naprawdę miała też wielki potencjał, jest bardzo sympatyczna. Ona naprawdę wzbudza sympatię widza i to jest Izaja. Bradley i Zayasz. Wiecie, jak nie widzieliście serialu, to możecie być skonfundowani. W serialu to jest gość, który jest czarny i który dostał także super serum i był super żołnierzem, ale Ameryka całkowicie go zmarginalizowała. I to Steve Rogers stał się tym właściwym kapitanem Ameryką, więc mamy trochę rozgoryczonego, starszego człowieka, który współpracuje z samym Wilsonem i tym Torresem, jego przydupasem i jest fajny, a można było zrobić z niego naprawdę ciekawie tragiczną postać, ale podminowuje to również masa debilnych dialogów między tą trójką, ale to naprawdę cringe wylewa się z ekranu, albo z waszej strony w stronę ekranu i pewien plot twist, który jest ciekawy, ale również z tej niewykorzystana, to był plot twist, który sprawił, że... Zabiło mi serce szybciej, a potem znowu stanęło i znowu szedłem stan katatonii. No więc postaci słabe, jak jasna cholera, słabe i interakcje między nimi nieciekawe tylko interakcje między samym Wilsonem, i Tadeusem Rosem, czyli Antonem Makim i Harrisonem Fordem jakoś, jakoś popychałem ten film naprzód. Wreszcie ostatni punkt. Słabe widowisko. No, po co się chodzi na te filmy Marvela? Najczęściej dla bohaterów i najczęściej dla widowiska. I dobrze, jeżeli także dla fabuły. Tu nie mamy fabuły, tu nie mamy dobrych bohaterów, zostaje nam widowisko. Są dwie sceny, a właściwie sekwencje scen, które rzeczywiście zapamiętałem z tego seansu. Jedna to konfrontacja kapitana Ameryki i jego przydupasa Torresa z myśliwcami. I fajnie, że wreszcie wykorzystują to, w czym są mocni, czyli skrzydła i technologie. Jest dynamicznie, jest jednocześnie dość Trzeba zaznaczyć, montaż jest taki strasznie szarpany, i w efekcie gubimy się w tym, co się dzieje. A co gorsza, i to również jest decyzja montażowa, która jest katastrofalna. Słuchamy w międzyczasie, bo na to są przebitki w montażu katastrofalnie żenującej rozmowy telefonicznej, którą prowadzi właśnie lider, która sprawia, że cała ta scena zostaje po prostu. No, wysadzona przez minę, którą podłożyli pod nią twórcy. Druga sekwencja to konfrontacja z Czerwonym Halkiem i oddając sprawiedliwość temu filmowi, jest to najlepsza sekwencja scen w filmie, najlepsze 15 minut, bo fani bezmyślnego i destruktywnego Halka, którego ja nigdy nie byłem fanem, którzy dokładnie na to czekali od bardzo dawna, wreszcie to dostaną. To znaczy widzą siłę natury, która powstała w wyniku promieniowania Gamma. Sam pojedynek między tymi bohaterami, bo Sam walczy z nim... Sam. See what I did there? Jest, jest ciekawy. Ma kilka naprawdę dobrych sekwencji, a widziana w trailerze scena, która jest. Tam są chyba wiśnie, tak pięknie wyglądające drzewa wiśniowe. No to to ładnie wygląda. To jest taki cukiereczek, jeszcze ta gra kolorów i kontrastów, że ten czerwony Hulk jest wśród tych wiśni. Ach. Piękne, ja żartowałem, nie takie piękne, ale to, to są niezłe z 15 minut niezłej akcji, niezłego spektaklu. Ale jeśli chodzi o całą resztę, to w dużej mierze nudne sceny akcji, głównie walki, które robiły kiedyś wrażenie. W poprzednich kapitanach Amerykach, albo w Johnny Wicku robią wrażenie, albo w Jasonie Bornie robiły wrażenie, ale nie tutaj, bo choreografia jest pozbawiona polotu. Bardzo często są dziwne ujęcia, z góry, które są męczące. I, i ten poszarpany montaż w ogóle też nie czuć siły uderzenia, nie czuć tego, że boli bohaterów, a nawet, nawet jeżeli jest jakaś ciekawa sekwencja, to znowu dialogi. Zostaje podminowany jakimś głupim, żenującym tekstem. Jakby widać, że reżysersko się naprawdę nawet nie chciało, a ten film zrobił Julius Ona, który nie ma dobrej filmografii jak dotąd. Zrobił film, który ja Jeden film jego, który oglądałem, to jest Cloverfield Paradox, czyli trzeci film w serii Cloverfield, i był najsłabszy. Więc nie ma niczego, co by wyróżniało ten film audiowizualnie. Nie ma motywu muzycznego, czy jakiegoś rekwizytu, który byłby charakterystyczny, tylko. Czerwony Hulk, no ten film jest po prostu zbędnym i niekochanym dzieckiem, które teraz Marvel będzie robił nawet nie wiem, czy dużo, ale będzie próbował zrobić coś, żeby on się zwrócił. Ja się nie zdziwię, jeżeli ten film naprawdę za miesiąc albo półtora trafi na Disney Plus, trafi na platformę streamingową, bo, bo trzeba będzie jakoś łatać tę dziurę. Ten, ten, ten deficyt, który, który, który powstaje w wyniku. Znaczy, dlaczego ja zaczynam prowadzić lekcję ekonomii i tłumaczyć, że jeżeli film kosztuje więcej niż przynosi pieniędzy, to tworzy to deficyt. Znaczy, no proszę bardzo, w bonusie. Może strata to byłoby lepsze słowo, ale to dzisiaj poszedłem na premierę, więc nie wiem jeszcze, co przyniósł ten film do box office, ale nie, ja naprawdę wróżę, że to będzie porażka. I szczerze, zrzucam to na karb zmieniający się koncepcji tego filmu. Ciągłych testów i pokazów testowych, które sprawiały, że były przynajmniej dwie tury do krętek, więc nigdy nie dowiemy się, jak wyglądał oryginalnie ten film. Takie problemy były też z drugim Doktorem Strange, który dla mnie przy tym filmie jest znakomity. Thor! Love Thunder jest fenomenalny przy tym. Naprawdę. Pomimo żenujących momentów i pierdolnika tonalnego, który tam był w tym filmie, to przynajmniej coś w sobie miał. Kapitan Ameryka czwarty nie ma w sobie nic. Jest jak Widać, że jest zlepkiem czegoś, który w rezultacie nie tylko nie jest nijaki, ale dostaje ode mnie punkty karne za to, że próbował udawać, że nie jest kalką zimowego żołnierza. Bo wierzę, że w wyniku tych wszystkich dokrętek, przemontowań i zmian koncepcji filmu, w którymś punkcie twórcy dotarli do wniosku, i przez twórcy nie mam na myśli reżysera, mam na myśli producentów, tacy ludzie jak Kevin Feige, że wiecie co, może po prostu zróbmy to samo, co zrobiliśmy w Zimowym Żołnierzu. Jak to się ludziom spodobało wtedy, to może chociaż teraz, jakkolwiek im zasmakuje. Nie, nie smakuje mi. Macie za to czerwoną kartkę. Powtarzam, to jest najgorszy film Marvela. Stąd tytuł Kapitan Pomyłka. I stary znudzony Marvel. Jeszcze nie zapamiętałem tego tytułu. Duży minus i proszę, żeby Thunderbolts, w którym pewnie też się pojawi Harrison Ford. I fantastyczna czwórka, żeby były lepszym Marvelem. żeby Daredevil, born again, który pojawi się za tydzień, był. Znakomity. Naprawdę na to liczę, bo to jest dno, jakiego sięgnął Marvel. Jeżeli ktoś z was chce powiedzieć, nie, Black Widow było gorsze, nie, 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 Black Widow było lepsze. Więc najsłabszy film Marvela, jaki widziałem, nie zapraszam do kina, ale zapraszam do dyskusji, jeżeli widzieliście. A jeżeli nie, nie idźcie do kina. Poczekajcie, aż pojawi się na streamingu i wtedy puśćcie sobie do kotleta. Może chcecie wspierać bez schematu? Na patronajcie, nie? Tu się gdzieś pojawi naklejka, żeby to zrobić.